Witam, znajdujemy się obok symbolu komunizmu w Warszawie. Dzisiejszy odcinek to relacje damsko-męskie. Zapraszam do oglądania.
Śmieszne, głupie, dziwne, wstydliwe i niektóre mądre pytania, których nie zapomnicie. Bez kitu.
Gdzie żyją wikingowie?
W Norwegii.
Jest pan z Norwegii?
Nie.
To dlaczego jest pan wikingiem?
Bo jestem potomkiem wikingów. Przyjechał taki pan Olaf, co nie? I moją pra, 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 pra babkę przerywał. Tak no. Pyk i już.
Dlaczego mężczyźni nie potrafią domyślać się, o co chodzi kobietom?
Ponieważ kobiety mają zbyt skomplikowany tok myślenia, a kiedy się je pyta, co się stało, to powinny powiedzieć, co się stało!
No właśnie!
No właśnie!
I dlaczego kobieta tego nie mówi? Dlaczego nie jest tak bezpośrednia jak facet?
Ponieważ sądzi, że trzeba się domyślić, bo gdybyśmy ją kochali, to byśmy się domyślali.
Mają inny mózg niż kobiety.
Tak.
Jak mają inny mózg? Taki sam mają mózg.
No mają taki sam mózg, ale inaczej myślą.
No to jak mają inny?
Bo to mężczyźni. Myślą jajami.
Nie myślą racjonalnie.
Inaczej myślą. Nie zawsze myślą racjonalnie.
To chyba kobiety nie myślą racjonalnie.
Kobiety myślą bardzo racjonalnie.
Dwie głowy to nie jedna.
Kobiety mają dwie głowy.
Nie, faceci. Jedna, druga.
Dlaczego kobiety sikają na siedząco? Próbowałaś kiedyś na stojąco?
Szczerze?
Szczerze.
Tak.
Poszłaś sobie i tak, a zesikam się dzisiaj na stojąco. No powiedz, jak to jest?
Jak to jest?
Jak to jest?
Mi osobiście to nie przypasowało.
No bo nie mają tego
Czego?
butelki.
No po co mam kucać na przykład?
No właśnie. Po co wy kucacie? Możecie na stojąco.
Nie, bo nie możemy trafić.
Nie mają przyrodzenia, więc nie mają jak sikać na stojąco.
Czemu nie? No pani spróbuje, stoi pani teraz. Ja się zakładam, że da radę.
Znaczy, no teoretycznie da, ale byłoby ciężko. No i celować nie można.
W co wcelować? W chodnik?
Nie, w muszle.
Nie ma muszli.
Dziewczyny nie mają siusiaka.
Nie masz siusiaka? Ale to ktoś ci go ukradł, czy...
Nie, ja się tak urodziłam.
Jezu, kaleką jest! A wy się śmiejecie.
Facet jest logiczniejszy i on wie, że po co kurwa ja mam ściągnąć spodnie, wypnąć dupę, no, wystawić ptaka, już jest.
Żeby było fajniej, no.
No po co potem sprzątać?
Cel to jest wysikać się, po prostu stoisz tak jak stoisz, sikasz. No weź spróbuj.
Nie.
Czemu?
No bo nie.
Bo są feministkami. Dlatego, że...
To w ramach feminizmu sikają na siedząco.
Ale na to akurat mam bardziej logiczne wytłumaczenie.
Dawaj.
W czasach średniowiecza byli królowie. I oni siedzieli na tych wielkich, zajebistych tronach. Teraz one chcą siedzieć sobie właśnie na tym tronie, dlatego sikają, żeby dłużej być na tronie, nie?
Dlaczego kobieta nie jest człowiekiem?
Do końca nie powiedziane jest, że kobieta nie jest człowiekiem, to feministka nie jest człowiekiem. To tyle powiedzmy. Kobieta jest człowiekiem, no bo przecież jakbyśmy tak, to się nie dałoby się rozmnażać, to jest na logikę już.
Kobieta jest zwierzęciem, jak dla mnie. Dlatego, bo jak czegoś chce, to musi to mieć. Już, wie, że walczy, ale jak już facet od niej czegoś wymaga, to nie.
No ale no kobieta jest człowiekiem.
Nie jest.
Czemu?
Przecież Unia Europejska tak zarządziła.
A, że
Chyba kolor włosów ma znaczenie.
Żadna istota myśląca nie krwawi przez parę dni w miesiącu i nie umiera.
Boże.
To jest wyznaczenie.
Masz dziewczynę?
W klatce.
Dziewczyny mówią, o, nie powinno się patrzeć na wygląd, ale tak naprawdę dziewczyna popatrzy na brzydkiego faceta, no powiedzmy tak szczerze. No właśnie. Kurczę.
Dlatego nie mam dziewczyny.
No ja też, no. Widać chyba, nie?
No.
Ej, ja mam większą.
Czyj mózg jest większy, kobiety czy mężczyzny?
Kobiety. Dlaczego?
Tak, dlaczego?
A, no bo chłopakom idzie gdzie indziej.
To idzie gdzie indziej. Mózg im idzie gdzie indziej?
No tak, jakby, nie mózg, ale w sensie, że mają inne większe rzeczy, to w głowie mają mniej.
Czyli im kobieta ma większe cycki, tym też ma mniejszy mózg.
Teoretycznie tak.
Dlaczego kobieta?
Bo jestem kobietą, więc odpowiem, że kobieta. Kuba odpowie.
A pan odpowie?
Że kobieta.
Kto ma większy mózg, wiking czy zwykły typowy Polak?
Wiking, to jest pewne.
Kto ma większy mózg, wiking czy polska kobieta?
Wiking.
Jesteśmy mężczyznami, musimy się wspierać. Pan powie, że mężczyzna. Kto ma większy mózg?
Dobra, mężczyzna.
No, dlaczego?
Bo jest mężczyzną i dominuje.
Dzisiaj dostałem taką odpowiedź, że jeżeli kobieta ma większe cycki, wtedy ma mniejszy mózg. Dlatego, że mózg przechodzi w cycki. Czy to jest prawda?
Nie, to nie jest prawda.
Im większe ma cycki, tym ma mniejszy mózg. Czy to prawda?
Czasami jak tak myślę, to tak.
Tak?
No, im większe cycki, tym mniej mózgu.
To ty jesteś bardzo mądra czy bardzo głupia?
Uważam się za inteligentną, choć no nie przesadzałabym w tym temacie też.
To faceci są ograniczeni mózgowo, mają mniejszą komorę.
Ale to nie o to chodzi. Jaką komorę?
<laughs>
Komorę w mózgu?
Tak, no że mniej myślą.
Kto szybciej dojrzewa emocjonalnie, kobiety czy mężczyźni?
Kobiety. No kobiety.
Dlaczego kobiety?
Bo mężczyźni są opóźnieni o 2 lata. Zatrzymują się w wieku 5, a potem są opóźnieni o 2 lata zawsze.
Ktoś musi.
Popatrzcie na tych ludzi.
No patrzę i co?
Oni nie są dojrzali, nigdy nie będą.
Czemu nie będą?
Oni po prostu rosną, a nigdy nie dojrzeją.
Też uważam, że kobiety, no ale...
Serio? Broń tu trochę męskiego jakiegoś takiego myślenia. Kto dojrzewa szybciej, emocjonalnie? Faceci czy kobiety?
No to faceci,
No! Dlaczego?
Czy seks na zgodę to dobry sposób na poprawę stosunków?
Czemu nie?
No gdzie? No bez przesady. Jakby on mnie obraził, to najpierw na kolankach i buzi.
Pani na kolankach?
Nie, on na kolankach, buzi w Stópkę.
Jak to on na kolankach?
No tak, to jest takie...
Nie, jak się pokłócicie o coś i wtedy ona jest na pana zła. Wtedy pan jej proponuje, a kochani, może seks na zgodę, na pewno relacje się poprawią.
Nie, wiesz, zwykle jest tak, że kobieta boli głowa, no to tak rzadko by to działało, ale...
Jak na przykład się pokłócisz ze swoim chłopakiem i wtedy...
Nie mam chłopaka.
Chyba wiem dlaczego.
Dzięki! Dziękuję!
Wiesz, ja jestem facetem logiczniejszym, jak ten seks to mam w robocie, jak gwałcę i wiesz, najeżdżam inne ludy. A tak to wolę, żeby mi zrobiła obiad.
Co z facetami jest nie tak?
To, że często nie zważają na uczucia kobiety.
Przychodzisz tam, kochanie, kupiłem ci czekoladę. Ja nie jestem w depresji i robię ci za to awanturę. Albo jak nie wiem, nie chcesz jej kupić czekolady, to od razu jest, że uważasz się za grubą.
Wiesz, że ja za to dostanę w ryj.
No,
Hejty się posypią i tyle.
Nie!
No dawaj! Nikt cię nie znajdzie.
Dyskryminacja facetów. Faceci wymagają seksu.
Trzeba z nimi ankietę przeprowadzić, panią się potknęła.
O, potknęła się, bardzo dobrze. Faceci wymagają seksu! To nie jest tak.
Protestujemy!
Okej, dlaczego HIV jest zwierzęciem pod ochroną? Dawaj.
Kto?
HIV. Takie zwierzątko. Czemu jest pod ochroną?
Bo występuje głównie w Afryce? I nigdzie więcej?
Lubi pani HIV-a?
Bardzo.
Chciałaby pani mieć takiego HIV-ka w domu?
Tak, czemu nie?
Chcesz mieć HIV-a?
Nie.
Chcesz mieć HIV-a?
Nie.
Chcesz mieć kota?
Z czosnkowym.
Jak możecie pociągać płeć Ta sama?
Ta sama? Mają cycki, cycki są miękkie. Cycki się fajnie maca. I kobiety są słodkie.
Grubi faceci też mają cycki. Jeżeli to bo cycki się rozchodziło.
Ale grubi faceci nie mają kaloryfera, a kobieta może mieć cycki i może mieć
Jak nie mają? Ja mam w domu, czekaj. Ze 4.
Nie zaliczasz się, wybacz.
Dziękuję, wiesz?
Też cię kocham.
Do widzenia. Dziękuję. Miłego dnia.